Cześć. E, mam nadzieję, że macie się dobrze. Dzisiaj odcinek z kuchni, więc z góry przepraszam za zmywarkę. Mam taką archaiczną, że jak włączam, to wiem, że działa. O rozstaniach. O rozstaniach i ten odcinek to taki odcinek dwa w jednym, czyli możecie zastosować to, o czym będę chciał Wam powiedzieć, do swojego życia zawodowego i do prywatnego. Mechanizmy są zgoła te same. Chodzi o rozstanie, czyli w aspekcie zawodowym chodzi o to, żeby pójść do swojego szefa i powiedzieć mu: słuchaj,
Nie chcę z tobą pracować i odchodzę. Nic nie chcę, żeby nas więcej łączyło. Żegnaj.
no i mamy do czynienia wtedy z taką emocjonalną reakcją szefa. Przynajmniej spodziewamy się emocjonalnej reakcji szefa. I o tym pogadamy. Chcę Wam powiedzieć, jak do tego się przygotować i też jak zarządzić tą rozmową, bo zazwyczaj bywa ona dosyć trudna. Bywa ona trudna dla osoby, która chce odejść z firmy, która chce odejść w ogóle. Więc y, kilka kroków. Przygotowałem sobie notatki, więc y, tym razem jestem troszkę lepiej przygotowany niż ostatnio, ale też chcę dużo bazować na swoich doświadczeniach prywatnych, bo odchodziłem często.
Bye, bitch.
Nagrywam ten odcinek o odchodzeniu, ale wiadomo, że odchodzenie od kogoś, czy odchodzenie z firmy to jedna strona medalu. Zawsze jest jeszcze ta druga strona medalu, czyli odchodzimy z jednej firmy, ale zaczynamy pracę w innej firmie. I patrząc na swoje życie zawodowe z takiej perspektywy kilkunasto już letniej, dochodzę do wniosku, że te wszystkie odejścia, mimo że mogłem się wtedy zastanawiać, czy są dobre, to ostatecznie okazały się bardzo dobre, bo doprowadziły mnie do tego miejsca w życiu, w którym jestem. A jestem bardzo zadowolony z tego miejsca, w którym jestem, więc no, nie mogę kwestionować tych odejść. A zatem dzisiaj o tym pewnie odcinek niezwykle niszowy, no bo e, dedykuję go głównie osobom, które mają już nagraną ofertę pracy. No albo te, albo tym, które kiedyś czy w najbliższym czasie to planują taki ruch przedsięwziąć. A zatem trzy kroki, zapraszam i zaczynamy. Po pierwsze, musisz dokonać racjonalnej oceny swoich motywów. Musisz jakby być świadomym, dlaczego w ogóle znalazłeś się w procesie rekrutacyjnym, co się stało, że, że poszedłeś, poszłaś na rozmowę i jak to się stało, że, że ktoś przygotował ofertę dla ciebie. Często, albo zdarza się tak, że po prostu pracujemy sobie w firmie, wszystko jest ok, no ale zadzwoni nagle headhunter Umówi nas na rozmowę kwalifikacyjną, wszystko pójdzie dosyć sprawnie i ktoś tam stworzy nam fajną ofertę pracy i, i wtedy mamy dylemat, bo w zasadzie do końca nie byliśmy przekonani, czy chcemy zmieniać pracę, a nagle proces przyspieszył tak gwałtownie i nagle pojawiła się jakaś oferta i w zasadzie ta oferta nie jest zła i zaczynamy się zastanawiać, no ale jak to wszystko teraz ograć. I z pomocą przyszedłem Wam ja. I jeden z moich bardziej udanych odcinków, który nagrałem ponad rok temu, o tym, jak przez taki proces zmiany pracy przejść, w znaczeniu jak sobie to wszystko w głowie poukładać, jakie elementy wziąć pod uwagę, na co, na co uważać, a, a, a co można zignorować. Więc linkuję ten odcinek dla tych, którzy jeszcze nie widzieli. Jakby chciałem Wam przypomnieć, że to jest krok najważniejszy. Musicie mieć dużą samoświadomość tego, dlaczego odchodzicie. E, jakie były przyczyny po Waszej stronie, po stronie pracodawcy. Tak, żeby móc, robiąc następne kroki, mieć taki silny fundament. A tym silnym fundamentem jest to, czego chcecie i skąd w ogóle ten pomysł na zmianę pracy się wziął. To po pierwsze. Więc dosyć prosty krok, tak? Wystarczy obejrzeć poprzedni odcinek i, i zrobić sobie takie wewnętrzne podsumowanie. To numer jeden. Numer dwa. Bardzo ważny krok. Zanim zakomunikujecie swojemu szefowi, że, że macie ofertę i że odchodzicie, no to musicie się przygotować, czy będziecie przygotować na to, czy będziecie w ogóle negocjować kontrofertę. Co się stanie, jeżeli wasz pracodawca, wasz menadżer wyjdzie z bardzo ciekawą propozycją albo spełni wasze e, oczekiwania, które do tej pory nie mogły być spełnione. I musicie być tego świadomi. Musicie być świadomi, e, że taka sytuacja może się zdarzyć i musicie się przygotować do tego, czy chcecie takie negocjacje otwierać, czy może nie. Bo tak naprawdę w tym momencie to macie tylko dwie opcje wyboru. Jedna to, że tak, chcę negocjować tą kontrofertę, chcę negocjować jej warunki, a druga nie, absolutnie nie chcę już w ogóle na ten temat rozmawiać, chcę jak najszybciej zabrać swoje rzeczy, skończyć przygodę z tą firmą i pójść dalej.
Bye, bitch!
Czy jest jakieś najlepsze rozwiązanie, czy jest jakiś taki standard, że albo zawsze przyjmujemy kontrofertę, albo nie? No nie, bo wszystko zależy od waszej obecnej sytuacji. Jeżeli macie pracę, z której jesteście bardzo zadowoleni, macie mnóstwo przyjaciół, kolegów, koleżanek, a jedyne co wam w tej pracy nie odpowiada, to na przykład za niskie wynagrodzenie, no to być może ta oferta z rynku i te negocjacje kontroferty rozwiążą wasze wszystkie problemy i okaże się, że po tej podwyżce i albo po zmianie grade'u, na którym jesteście, firma okaże się firmą waszych marzeń. Więc nie ma najlepszy, jednego najlepszego rozwiązania. Musicie to dostosować pod siebie, no i musicie rozumieć swoje potrzeby. Co to znaczy w ogóle, że otwieramy negocjacje w ramach kontroferty?
Sytuacja jest dosyć prosta. Po prostu jeżeli szef was spyta się, czemu postanowiliście odejść, no to powiedzcie o tych tematach, które chcecie negocjować. Czyli jeżeli chcecie negocjować podwyżkę, czy kwestię wyso- wysokości waszego wynagrodzenia, no to powiedzcie, że odchodzicie ze względu na to, że rynek oferuje wam więcej. Jeżeli chcecie zmienić godziny swojej pracy albo swój work-life balance, no to powiedzcie, że odchodzicie ze względu na work-life balance. Więc wtedy jak podniesiecie temat, który was boli, no to jest szansa, że w tej kontrofercie pojawią się te tematy, które są dla was ważne. Tak to wygląda. Nie musicie nic oficjalnie stwierdzać i mówić,
Hej szefie, otwieram właśnie pole do negocjacji. Proszę, czaruj mnie, może, może ulegnę.
to tak nie wygląda. Tyle. Krok numer dwa. I teraz krok numer trzy, czyli już sama rozmowa z szefem, bo tutaj mogą wydarzyć się naprawdę dziwne rzeczy. Dziwne, bo pełne emocji, pełne niezrozumienia, pełne, pełne stresu, bo nasz szef, czy każdy szef, to jest jednak człowiek.
Aha!
Kiedy odchodzimy od naszego szefa, szczególnie jeżeli nie ma zbyt dużego doświadczenia zawodowego, no to on może to przyjąć dosyć personalnie, no bo to jest taki element porzucenia. No, wasz szef tworzy zespół, wasz szef tworzy jakieś takie środowisko pracy, a wy swoją decyzją o odejściu mówicie, no nie podoba mi się to, ja, ja tu nie chcę być na tych warunkach, to stado no nie jest moim stadem, no żegnaj. Więc może być emocjonalnie. I teraz może być emocjonalnie w kilku scenariuszach. Najbardziej prawdopodobnym scenariuszem i takim najczęstszym mechanizmem psychologicznym osoby odrzuconej jest taki emocjonalny szantaż czy chęć wtłoczenia was w takie poczucie winy.
Nie wiem, to ja wywalczyłem podwyżkę ci dwa lata temu, albo nie wiem, dostałeś ten zespół, który chciałeś, albo biurko, albo komputer, który chciałeś, a ty teraz ode mnie chcesz odejść po tym wszystkim, co ja dla ciebie zrobiłem.
Ciężko jest odpowiedzieć na szantaż emocjonalny, no bo ktoś ewidentnie daje wam sygnał, że czuje się urażony, że, że poświęcał się waszej relacji e, zawodowej, e, a wy teraz macie na to wywalone i sobie odchodzicie do kogoś innego, więc ktoś czuje się po prostu skrzywdzony. Jedyna tak naprawdę skuteczna metoda, czy skuteczny sposób, żeby to dosyć przyjaźnie załagodzić, to jest stwierdzenie, że bardzo ci dziękuję za wszystko, co do mnie zrobi- dla mnie zrobiłeś, że strasznie to doceniacie, żeby podkreślić, że, że ta osoba, od której odchodzicie, jest w jakiś sposób dla was ważna. Czyli chodzi o to tak naprawdę zbalansowanie, że z jednej strony doceniacie tą osobę, która coś dla was zrobiła, ale z drugiej strony no to każdy na końcu tej drogi zawodowej no, musi myśleć o, o swoim interesie.
O, o swoim interesie.
To pierwsza metoda i czy pierwszy problem, czy pierwszy schemat, który w takiej rozmowie może się pojawić, czyli szantaż emocjonalny.
Um, I wtłaczanie was w poczucie winy, dlatego że jest jeszcze szantaż, ale już nie emocjonalny, szantaż taki um, chamski, taki prymitywny, graniczący, albo nie wiem, to nawet nie graniczący, będący typowym przejawem mobbingu, zastraszenia, harassmentu i wszystkich tych złych rzeczy. Czyli ktoś może powiedzieć ok,
Hej, a pamiętaj, że mogę ci zrobić złą renomę, albo znam kogoś w tej firmie i mogę, mogę ci już na, na wejściu utrudnić życie, jeżeli, jeżeli ode mnie odejdziesz.
czyli jest to taki szantaż nie tyle emocjonalny, czyli jest to taki szantaż pełen gróźb, że ktoś może wam zrobić coś bardzo przykrego albo bardzo, bardzo utrudniającego wam pracę w nowej firmie. I taka sytuacja, mimo że wydaje się najbardziej dramatyczna, taka sytuacja, mimo że wydaje się okropna, to tak naprawdę ugruntawia was tylko w przekonaniu, że dobrze zrobiliście. Czyli jeżeli wasz szef wasz, wam grozi, to znaczy, że to jest okropna osoba, to jest okropny psychol, od którego trzeba jak najszybciej uciec, więc wtedy wasza jedyna reakcja to jest taka: okej, rozumiem, słyszę cię, co do mnie mówisz, ale proszę podpisz mi tutaj papier, bo twoim obowiązkiem jest podpisać ten papier i dziękuję bardzo, do widzenia. Jak najszybciej kontakt z taką osobą po prostu trzeba urwać. Więc jeżeli macie w ogóle podejrzenia, że jakikolwiek, w jakikolwiek sposób wasz menadżer może się tak zachować, bo na przykład bazujecie na jakichś takich wcześniejszych doświadczeniach, to sorry, że tak powiem, ale uważam, że taką rozmowę warto nagrać. Takie zachowania należy tępić i takie zachowania należy eliminować z życia zawodowego. Więc jeżeli ktoś wam grozi, to groźba jest zawsze rzeczą, która jest niezgodna, niezgodną z, z politykami firmy, ale też z prawem. No, jak ktoś nam grozi, to jest to przestępstwo. Po prostu takie, takie osoby należy, należy eliminować ze swojego życia. Zdarza się też, że szef w przypływie jakby desperacji nie będzie chciał tej desperacji ukazać, będzie chciał wejść w rolę takiego waszego przyjaciela, doradcy, który będzie was, będzie starał się was przekonać, że to, co robicie, jest złe pod względem waszej kariery, że to nie jest dobre, jeżeli chodzi o perspektywę rozwoju, że na przykład firma, do której odchodzicie, jest, jest złą firmą, że jako pracodawca nie zapewni wam takich możliwości rozwoju jak, jak, jak obecna firma. No może się tak zdarzyć i najlepsza opcja w takim przypadku to po prostu podziękowanie za troskę, wyrażenie jakiegoś takiego zadowolenia, że, że, że ktoś w ogóle myśli um, o waszym dobrze, dobru, no ale jednak postawienie tej, tej granicy jest ważne, że okej, dziękuję ci bardzo, ale no, jestem świadomy tej decyzji, to ja będę ponosić konsekwencje tej decyzji, więc bardzo ci dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, jak przebiegały wasze rozstania, szczególnie zawodowe, bo to jednak jeszcze kanał o korpo świecie. I jakie porady, czy jakie doświadczenia wy macie, tak żebyśmy my wszyscy od siebie mogli się troszkę nauczyć na takich prawdziwych case'ach.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, cześć.